Witajcie kochani, słuchajcie, nagrywam taki krótki filmik, bo chcę sprostować parę no, idiotycznych wiadomości, które dostałam pod wczorajszym live'em. Przede wszystkim pisała do mnie Patrycja. Patrycja została już wyrzucona z mojego kanału. Patrycja pisze tak, że ja gadam głupoty, że no w ogóle straszne rzeczy dziewczyna napisała, że ja nie wiem, co mówię, że mówię cały czas o moim synu, że jest chory, że no tak jakbym go stawiała w złym świetle i gadała do was straszne bzdury, co się dzieje z tymi autystami w trybie, w życiu późniejszym. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, że ja na live'ie mówię, że ja nie wiem. Ja dużo rzeczy nie wiem. I ja dużo się uczę od moich koleżanek, od kobiet starszych, które mają dzieci po 25 lat. Mówię tak i nic tam nie było twierdząco, niczego was nie uczę i nie będę was uczyć. I proszę nie brać ze mnie przykładu, bo ja sama nie wiem. Ja po prostu założyłam ten kanał, żeby pokazać ludziom, jak wygląda życie matki dziecka z autyzmem. I z czym się borykamy, z czym się zmagamy i co robimy. W życiu nie miałam w ogóle takiego pomysłu, żeby dziecko moje ośmieszyć. No kurwa, ludzie. Absolutnie nie o to chodziło. Jest mi bardzo przykro, bo niektóre z was pisały takie teksty, że ja mówię o tym, że on jest chory. No a jaki jest? No, jest, znaczy nie jest chory, może bardzo złe stwierdzenie, określenie, ale jest inny i on wie, że jest inny, bo ja z nim rozmawiam. A przede wszystkim raz, to co pokazuję w internecie, to jest tylko 3 minuty, a moje życie trwa 24 godziny na dobę z nim. Więc proszę nie oceniać tego, co widzicie, bo wy gówno widzicie tak naprawdę. No przepraszam, ale jest mi bardzo przykro, jak takie teksty typu właśnie od Patrycji czytam. Chociaż skończyło się na tym, że ona jedna po prostu nie błysnęła. Druga sprawa, dziewczyny. Na tego live'a poprosiłam wczoraj, zaprosiłam moje koleżanki, które miały mi powiedzieć i wam powiedzieć przede wszystkim coś, co się jak załatwia i w ogóle jak takie życie wygląda z takim dorosłym autystą. I pisałyście tam w komentarzach, że też gadam głupoty, że jaka renta, to tamto, siamto. Jeżeli wasze dziecko w wieku 20 paru lat jest wyprowadzone super i sobie daje radę, no to brawo, bo u mnie autyzm u syna jest taki, że ja nie wiem, w którą to stronę pójdzie. Nie wiem i nie jestem w stanie tego przewidzieć. I myślę, że moje koleżanki, dzieci w jego wieku mają tak samo, więc jest autyzm, a autyzm. I jestem zdziwiona, że mówicie do mnie tak, że też gadam bzdury, bo uważam, że nie gadam bzdur. Ja po prostu nie wiem, w którą to stronę pójdzie, prawda? I mówię wam o moich poczynaniach na chwilę obecną z nim. A co będzie dalej?
Nie wiem, nie wiem i tego nikt nie wie. Mój synek na razie się rozwija, jak się rozwija. Jest wspaniałym, mądrym chłopcem, jak na swoje 9 lat. Naprawdę, to co z nim wypracowałam, bo ja sama z nim zapieprzam całe jego życie, sama, nikt mi nie pomaga, nikt, nikt, nie mam po prostu żadnej pomocy. I to, co się udało wypracować, to jest cud, miód i orzeszki. Mam wspaniałego chłopca, absolutnie go nie obrażam, kocham to dziecko nad życie i o niego walczę. I nie chodzi mi o to, żeby go stawiać w jakimś strasznym świetle. Nie, ja tylko opowiadam o autyzmie. I jak się z takim autyzmem żyje. Kolejna sprawa, atakujecie mnie o leki. No, ja nie spotkałam się z autyzmem, chociaż może takie przypadki są, gdzie się obyło bez leków. Jeżeli takie przypadki są na moim kanale, proszę, proszę odezwijcie się. Zapraszam do rozmowy. Ja jestem otwarta na rozmowy, jestem otwarta na kontakty, bardzo chętnie. Ale u mnie, no niestety, u synka się nasila agresja i nie jest to spowodowane tym, co się dzieje u mnie w domu, bo u mnie w domu jest... My się kochamy. Ja nie wiem, o co wam chodzi, że próbujecie mi przypisać, że jaka atmosfera w domu, takie dziecko. Gówno prawda, no to jest po prostu autyzm. To jest dziecko, które ma zaburzenie i to jest dziecko, które sobie nie radzi swoimi emocjami. I nie tylko u mnie tak jest. Proszę mi nie wmawiać, że u mnie tak jest, bo na pewno u was jest to samo. I dużo dzieci ma leki i dzięki lekom zostały te dzieci jakoś wyciszone, uspokojone i sobie bardzo dobrze radzą. Mi na przykład panie w szkole mówiły, proszę pani, no trzeba mu te leki wprowadzić, bo on w szkole też nie bardzo uważa na to, co się dzieje na lekcji i nie jest skory do współpracy, więc leki pomogą w tej kwestii. Nie zaszkodzą, ale pomogą. Ja już to wiem. Ja się broniłam przed lekami tyle lat, ale doszłam do takiego konsensusu, do takiej sytuacji, że no bez tego się nie obędzie. I mimo tego, czy będzie brał leki, czy nie, czy jak, czy siak, srak, owak, ja będę o tego dzieciaka walczyć, bo to jest mój syn, to jest miłość mojego życia. Słuchajcie, to jest dziecko, które ja sobie wymarzyłam. Ja pracując kiedyś tam, gdzie pracowałam, tak marzyłam o dziecku, mając 26 lat, że ja zaglądałam ludziom do wózków. Dzisiaj efekt tego zaglądania chodzi po moim domu i na mnie czeka, więc nie będę tutaj z wami długo rozmawiała. Jeszcze na sam koniec powiem coś takiego. Patrycja, kolejny twój zarzut wobec mnie, że mam zrzutki. Ja nie wiem, dziewczyno, o czym ty pieprzysz. Mam jedną zrzutkę, miałam zrzutkę na leczenie Piotrka, bo wyobraź sobie, że ja rocznie płacę 10 tysięcy w jego leczenie, w jego terapię. Jeżeli bym miała ufać NFZ-owi i jeździć z nim na integrację sensoryczną i logopedę, no to chyba wiesz, jakby to wyglądało. Ja bym miała 2 zajęcia w ciągu tygodnia, nie wiem, miesiąca.
A teraz od 4 lat jeździmy do ośrodka, gdzie naprawdę mu pani logopedka pomaga. Naprawdę jest to cud miód, co ta kobieta z nim robi. I tam ma integrację sensoryczną i ma terapię czaszkowo-krzyżową. I ja na ten ośrodek, owszem, uzbierałam na Siem Pomaga, to było 10 tysięcy i cały czas my z tego korzystamy, więc nie wiem, o czym mówisz, o jakiej kolejnej zrzutce. Owszem, mam jeszcze jedną zrzutkę i to jest jedyna zrzutka, jaką mam, to jest na platformie Wishsurfing. To jest zrzutka z Fundacji Dziecięca Fantazja Spełniamy Marzenia, bo tam można zgłosić dzieci chore. Dlaczego miałam z tego nie skorzystać? Mogłam, skorzystałam, zgłosiłam synka. Wiem, że jego marzeniem jest pojechanie do Wrocławia, do oceanarium. I choćby nie wiem co, spełnię to jego marzenie, nawet jeśli mi się nie uda uzbierać, bo ja rozumiem, jest dużo dzieci chorych. Oczywiście, ja to wszystko wiem. To ja to marzenie spełnię i zawiozę go do tego Wrocławia tak czy siak. A jeszcze tam mówię o tunelu dociskowym, który on będzie miał, bo wymaga tego. Więc proszę mi nie opowiadać, nie wciskać mi takich strasznych zarzutów, że ja jestem taka siaka i owaka. Ja po prostu walczę o mojego syna i mam prawo. I wiecie, co teraz robię? Wiecie, co teraz robię? Robię kolejne ciasto. A co robię z tymi ciastami? A daję je ludziom, tym, którzy pomagają mojemu synowi. I będę tak robić. Nie będę tylko brała, ale daję też od siebie. Kochani, jeżeli takie teksty będą dalej na moim kanale, to ja kanał zamknę, bo ja jestem człowiekiem, ja nie jestem workiem do bicia, żeby po prostu mnie tak atakować. Nie mam nic sobie do zarzucenia. Chciałam wam moim kanałem pomóc i chciałam uświadomić społeczeństwo, czym jest autyzm. O to mi przede wszystkim chodziło, przysięgam. No i jeżeli będzie to tak dalej wyglądało, no to ja tego nie widzę, bo ja nerwowa, to moje dziecko jest nerwowe, a nie pozwolę na to w moim domu. Także zastanowię się, co z tym zrobię. Tymczasem was kończę, bo mam tutaj zlecenie, mam pracę, mam syna, który na mnie czeka i to są dla mnie najważniejsze rzeczy. Pozdrawiam Was.